Jak tam, chłopie? Czego ty chcesz? O, Baltazar. Dobrze, że to ty dzwonisz. Mam dla ciebie dobrą informację w sumie. Zawsze mówisz, że ja nic nie robię, tylko roboty zadaję. No to przejmiesz dzisiaj moje obowiązki. Bo ja dzisiaj odpoczywam, jestem w domu, będę się raczył żywnością. Co ja spożywam? Staropolskie jadło przodków. Melonka, melonka i kiszona kapusta. Słuchaj, przejmiesz moje obowiązki na dzisiaj. A więc tak. Ubijesz 10 macior i wyrobisz z tego melonkę. Bo to wszystko wojewoda przyjedzie po wyroby. Potem pojedziesz traktorem do GS-ów. Sprawdzisz silosy z pszenżytem. Później pojedziesz na pasiekę. Tam zobaczysz ule, czy wszystko w porządku. Potem odbierzesz kiszonkę. 30 ton kiszonki. Zwołasz chłopaków, wszystko przeładujecie na magazyny. Także ruszaj mi się tam, chłopie. Bo roboty jest od groma.